Eee, no dobrze, paręnaście sekund gotowi?
Gotowi.
No to ruszajcie, szerokości.
Dzięki. Co? Ale Iwona, ja mam na nosie, to idziemy do auta, no. Przecież oczy są. <laughs> Gdzie są moje okulary? Ja mam na nosie. No. No. I po dwustu metrach już pierwszy pit stop. Wanoga trzysta pięćdziesiąt dwa tysiące dwadzieścia cztery możemy uznać za rozpoczętą. W lewo. I teraz do mnie chodź. Chodź, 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 chodź. Ja pierdolę. Ta fajna. Taka kładka w Gołubiu. I czekamy. Prawdopodobnie już nas wszyscy wyprzedzili. O, widzicie? Jaki ładny jar. Tam chyba jest gdzieś, jeżeli dobrze kojarzę, wieża. Wieża widokowa. No i tam też będziemy chyba. Świetnie. Ale fajnie to wygląda teraz. To słońce tak wychodzące za chmury. Wieża jest! No zdjęcie trzeba zrobić, nie? Zdjęcie trzeba zrobić, że byliśmy. Ukończony podjazd. Yeah. Dobra. Słynna wieża. No, wyższa niż w tym. Wyższa niż e, w Siemierzycka, na Siemierzyckiej Górze. Widok. No, zajebisty. To jest naprawdę ładne.
Na pewno. No jako bidon przecież jest, no to nasi tu byli. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale... Ostro w dół. Tu jest drzewo, ale da się je objechać. O! Kur... O kurde! A! Kurde, za, za gwałtownie, za gwałtownie, wiesz co? Skręciłem. Ja pierdzielę. Dobrze. Nie, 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 co ty? Na miękkie poleciałem, także spoko. Ale siara, kurde. No, wstyd i hańba. Ale nagrało się.
Gleba? No ładnie.
Dzięki. Ja to chyba kiedyś już jechałem. Coś mi się wydaje. Może z Janem nawet? To wie czy nie. Jo, no to tu z Janem jechaliśmy, to było tu. Tylko myśmy skręcali tutaj w lewo. No. Pozdrawiamy Lewara. Wiesz co? Prosto, prosto. Dobra, to ja dopiero spojrzę. To jest za wiaduktem, a my jedziemy przed, pod wiaduktem. Ale powiem wam, że Iwona chyba dzisiaj będzie naprawdę bardzo szybko jechać. Tak ją jeden kolega podbudował, morale. A wiecie w jaki sposób?
Jaki?
W jaki sposób? Ja was, ktoś powiedział, ja was znam. <laughs> Jesteśmy sławni. <laughs> Ale wydaje mi się, że to chyba bardziej Iwona, szczerze mówiąc, bo myślę, że przez tą glebę swoją jest naprawdę znana w całym internecie. No tu byliśmy na Harpaganie. Jechaliśmy pod górę. Iwona, stój! Iwona! Stój! Obwodnica, tak. Obwodnica Trójmiasta. Proszę, jaki ruch. Kawałeczek pojedziemy. Niestety wzdłuż obwodnicy. Mało przyjemna to rzecz. Jest głośno i nawet ruchliwie dość. No ale co zrobić, no? O, a takie chaszcze są w Gdańsku w Jasieniu. Na Jasieniu.
Ojej. Dobra, strumyki prawie jak w górach. No, ciekawe to wygląda. Ładnie. No jest to oglądać, nie ma tam. No tam coś lekko w górę. Ale tragedii nie ma. Ruch zwalniający na rowery, czy to jest ruch normalny, bez sensu? Dobrze, że Iwonie wymieniłem klocki z przodu i z tyłu, bo kurde, po tych zjazdach to ona mogłaby mieć... O kurde. O. A ja wam powiem, że Garmin tak trochę... Las jest, jak widzicie, gęsty. Nie ma co ukrywać. No i Garmin tutaj trochę zaczyna głupkować, bo ta mapa, o, teraz widać. Tego nie będzie pewnie widać na tym, że ślad idzie wejść. No tak. Gdyby nie to, że tutaj nie ma innej drogi, no to i byłyby jakieś rozwidlenia. Czasami mogło być słabo, bo nie wiem, czy by nadążył z tą zmianą, ale no pytanie, czy tutaj w ogóle jakikolwiek G P S, czy są takie dostępne. Oczywiście mówię dla cywili, nie dla, dla wojska, takie, które by się czasami nie gubią. Nie wiem, traci. Mam jakieś nieodparte wrażenie, wiesz co, że ja tutaj na Pomorskie jechałem. Ja muszę porównać ślady. No na bank. Nie, to w lewo. No na bank, my to mijaliśmy na Pomorskiej. No albo to jest bardzo podobne gdzieś. Jo, ty to jest to, a myśmy tu pod górę musieli dymać. Trzeci dzień, kurde, człowiek zmęczony, wiesz. Jak koń po westernie. Przynajmniej ja. A widzisz, a pani się uśmiechnęła do mnie. Tam, tam, dobra. No to jedziemy. Panie kierowniku, to są te rury, o których mi pan wspominał?
Odcinek specjalny, mój by. A nie, no z boku można było sobie oczywiście przejechać, ale kto by się... Nie może być za prosto, za, za wygodnie. Jak pan kierownik obejrzy cały film, to odpowie mi na to pytanie, które to, to są rury. Może to są te same. Nie, Iwona w prawo. Tak. Pff, dobra, no to w lewo, no przecież mówię, że w lewo. Widzisz, jak mówię w prawo, to ty wskazasz w lewo, czyli dobrze. Jeżeli mnie, znaczy mnie pamięć myli, jeżeli dobrze się orientuję, to jest u góry jest estakada, czy trasa Kwiatkowskiego u góry. Nad nami. Stój! Jo! Kurde, mówiłem właśnie przez to, przez to ustrojstwo, no ale tutaj niedaleko, nie? Tam gdzieś tam sto metrów może. Czekaj. Kurde. Masz ten swój ten specyfik? Dzisiaj Reda. O, w końcu się opalam. Oczywiście. Dobra, czekaj, czekaj, muszę przewidzieć. Nie wiem, którą... Tu.
Domi.
<laughs> O, racja. Opali się tutaj średnio, bo to jest drzewa, więc chodzi o to, że po prostu ściągnąłem, ściągnąłem, e, ściągnąłem koszulkę. sto trzydzieści kilometrów jest Reda, czyli jakieś powiedzmy sześć kilometrów do, do Redy. Tam mamy nocleg. Jakieś pół godziny temu go zabukowaliśmy. Chyba ostatni pokój w Mosirze. Przynajmniej tak mówi Booking. Eee, ciężki dzień dzisiaj. Nawet bardzo ciężki. tysiąc siedemset w górę. O, to jest L P R, kurde. Jest siódma dziesięć. <clears throat> Reda. Niedziela. E, dziewiąty dzień czerwca. Właśnie za chwilę ponownie wrócimy na ślad, z którym zjechaliśmy. Chwilą ubraliśmy nasze ceraty.
Przyodzialiśmy je. I patrz, jakie to było szczęście. No już pada. Nie jest jakiś nie wiadomo jakiś deszczyk, ale z rana w chłodzie, no to nie byłoby nic fajnego. To nie jest lato. Latem to taki deszczyk to tylko orzeźwienie, ale ale dzisiaj to nie. W bidonie mam jedną trzecią wody tam z izotonikiem, no więc musiał wpaść browar niestety. Trochę za szybko, ale nie mam nic innego. Iwona dla kurażu, dla poprawienia osiągów sportowych zapaliła papierosa. Eee, ja wyłączyłem sobie w Garminie w końcu tego Climb Pro, tak mnie to po prostu wkurzało. Fakt jest, że przed jakimiś manewrami niby pokazywało się, że jednak jest manewr i to Climb Pro znikało, ale wczoraj już miałem nie jedną taką sytuację, że nagle coś w prawo, w lewo, a on pokazuje, znaczy on oczywiście, no, bo nie widział manewru, ee, w sensie jako skrętu, tylko dla niego może to po prostu prosta droga, czyli zakręt w lewo to prosta droga. No, skąd ja mam wiedzieć, gdzie jechać? Wyłączyłem kompletnie, niepotrzebne mi to. Poza tym Garmin bardzo dobrze się sprawia. Eee, bardzo dobrze, czterdzieści chyba parę procent jeszcze miałem wczoraj w redzie po stu trzydziestu kilometrach i tam kilkanaście godzin, no bo myśmy jechali od siódmej, no dwanaście chyba. No ja wiem, dwudziestu czy chyba trzydziestu procentach podświetlenia, bo nie, Garmin fajnie, chociaż widać, że na przykład gubi się w lasach, ale to nie jest chyba kwestia tylko tego Garmina, tylko tam tylko tej nawigacji. Myślę, że jak są, jest gęsty las, to ten ślad, zresztą o, teraz widać też, tego na filmie nie będzie pewnie widać, ale po prostu ślad ucieka gdzieś. I to, o ile pokazuje, tak też powiedział, ale wczoraj się zdarzało naprawdę odchyłki o ponad dziewięćdziesiąt stopni, więc oczywiście to są takie dwu-trzy sekundowe i nie na samym manewrze. No, da się przeżyć, no ale są takie mankamenty. Ale miałbym Etrexa, byłoby to samo. Nie wiem, czy w komórce też. Obywatelski obowiązek spełniony. Głosowaliśmy w Okręgowej Komisji Wyborczej numer dziewiętnaście w Mechowie. Dzięki uprzejmości komisji uzupełniliśmy też sobie wodę, w sensie ciepłe rękawki mam założone dodatkowo, bo jednak jest kurde zimno. Ja, no, za jednym razem i głosowanie, i, i woda uzupełniona. Och. No właśnie, nie wiem, czy się nie ubrać. No, przed chwilą było dwadzieścia, a teraz jest nagle już ponad, poniżej piętnastu.
Ładnie to wygląda, nie?
Ja. No, taka aleja.
Bardzo długa. To jest jakiś szlak tutaj, bo widać drogo, drogo w ten, drogowskazy, Puck, gmina Puck. O, zobaczcie. No jest jakiś stary jakiś zamek? A, to może jakiś zakład. Uuu, ale poziom tu jest wody widać spory. O, kaczki. Jakiś parę ułożone z kolą oczywiście. Kurde, głośne to wyje. Ty, a to nie miał być tutaj ten słupek? Na, na Piaśnicy miał być ten słupek graniczny, nie? Chyba. Pamiętasz? O którym Piotr wspominał? Słupek graniczny. O! Państwa. O! To jest ten słupek. Utworzony, tak. Polski i Niemiec. Tutaj w lewo, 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 tak. Może widzieliśmy. Ja nawet nie zdążyłem ściągnąć kamery, więc... Ale może było. I teraz pewnie będzie dzisiaj na tyle. No, tutaj musiało być też jakieś wiatrołomy. O, tutaj też. No, tutaj też część leży. Tak się jeździ na Wanodze. Tak, kurde, samochody gonić. Tam rowery. Na chwilę będzie ding ding i zjeżdżaj pan. No kurde. Dobra, tutaj szkoda czasu tutaj. Nie, to szkoda czasu. Nie wiem, czy się po prostu już zawinęli, może ich tutaj nie ma. Może ich nie ma już i tyle, no. To może być gdzieś tam. A gdzie? To nikogo nie ma. Ale dobra, no to jedziemy na...
Jedziemy na Orlen, czy jedziemy teraz?
Bo on, on mówi po prawej stronie. Czekaj, to tam, ty wjedziemy, zobaczymy, wiesz co? Tu sprawdzimy. Cześć. Znaleźliście ten pit stop? Pit stop znaleźliście?
Żadnego oznaczenia, szczerze mówiąc.
Wydaje mi się, że to jest tamten budynek, ale on chyba już jest nieczynny w takim razie, no bo...
No bo... No to fajnie, nie? Po naszej prawicy Jezioro Łebsko. O, bardzo fajne. Kurde, klimat taki fajny, nie? W miejscowości. No, super tutaj wygląda, no naprawdę. Też jakby... Jakby też jakieś pokoje, nie? Raczej. No, bardzo fajne, no. Nad jeziorem Łebsko. A teraz parę słów na temat pit stopu. Otóż nie wiem, bo go nie było. Jesteśmy na, nie wiem, dwieście czterdziestym trzecim kilometrze. Nocleg zabukowany mamy już. Damno Młyn. Eee, dzwoniłem do, tej, do pani z Damno Młyna e, w Łebie już. Odzwoniła do nas po drodze, bo tam nie odebrała. Bardzo fajnie się jeździ po tej nawierzchni. To myślę, że to jest dobrze ubita szlaka. Godzina szósta pięćdziesiąt. Wanożka. Dzień trzeci. Eee, od dwudziestu minut mniej więcej już w trasie. Nigdy nie wstaliśmy tak szybko. Eee, a to dlatego, że dziewczyny nas obudziły, zaczęły chodzić. Mnie przynajmniej. Nie, nie obudziły. Zbierały się do wyjścia, no to ja już się przebudziłem, no i już się przebudziłem, to wstałem. Nie kładłem się, nie przewróciłem się na drugi bok, tylko po prostu wstałem. Zrobiłem herbatę. Nie mieliśmy nic do jedzenia. Na szczęście wczoraj mieliśmy na kolację przynajmniej bułkę i paprykarz. Ja miałem bułkę i paprykarz, Iwona miała bułkę i pasztet. Także była kolacja mistrzów. Tak jest. O. Kurczę, wyłączyłem kamerę, no ja. Ja pierdzielę. Łebień. No i tu na przykład skręt jest ewidentny, a Garmin ni huhu. I na przykład jak na takim czymś pojawia się Pro, Climb Pro, no to jest po prostu porażka, bo oczywiście ja nie wiem, gdzie mam jechać, bo widzę podjazd, dlatego to wyłączyłem. Niepotrzebne mi to. Nie wiem dlaczego raz pokazuje manewry, raz nie, no bo jest... Czasami on zakręty mam wrażenie pokazuje, a tutaj jest... Tego nie pokażę.
A to mi tak stuka brosa komary, muszę coś z nim zrobić, bo mnie po prostu wkurza. Ale wydaje mi się, że te miejscówki, wiesz co, już kojarzymy z poprzedniej Wanogi. I tutaj teraz jest piękny szuter. Piękny szuter. Jest tak równy, jakbym wczoraj był po prostu no, głaskany przez kogoś, naprawdę. Zrobiliśmy sobie krótki pit stop w Niepoględziu. Miejscowość, miejscowość Gałęzów. A żywo, wycinka drzew. Patrz. Sulęczyno. Patrzcie. O! Ach, łańcuch. No właśnie. Pierwszy raz. Ale jednak.
Jał.
Jak byście byli pierwsi, poprosimy o filmik z mety. Powodzenia!
Dzień dobry.
Powodzenia!
Stężyca. Godzina trzynasta pięćdziesiąt dwa. Jadziem, jadziem. Nareszcie. Kurde.